Jakub, świetny wyścig, gratulujemy, zwycięstwo, no idealny piątek.
No, jestem naprawdę szczęśliwy. Miałem bardzo dobre kwalifikacje. W ostatniej chwili straciłem to P jeden w kwalifikacjach, ale czułem, czułem, że dobrze potrafię jechać. Wyścig się dobrze ułożył, nie było żadnych przepychanek dużych na starcie, żadnych karamboli, więc regularna jazda do końca i skończyło się bardzo dobrze.
No i, no i nie, błędy lepszych przeciwników, nie? To też jakby nie należy zapominać o tym czynniku, który się przyczynił do zwycięstwa pana Kojdera i gratulujemy, no bo wszyscy zasługują na swoją szansę.
Ale Juri, najlepsi są na mecie.
Niemniej jednak.
<laughs>
Świetna atmosfera też wyścigowa w Pucharze, prawda?
Tak, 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 tak. Bo taki gentleman, gentleman's racing generalnie, bo to chodzi o to, żeby się dobrze bawić, oczywiście rywalizować, ale w takim zdrowym, sportowym duchu.
To należy podkreślić.
No ktoś jest lepszy, to jest lepszy, no i trzeba się z tym pogodzić, a nie szukać miliona wymówek.
Jakie plany na drugi wyścig?
Zobaczymy, zapowiada się deszcz. Będę chciał pojechać jak najlepiej potrafię, a jakie będzie miejsce, to już zależy nie tylko ode mnie, ale też od moich szanownych przeciwników.